Ten doświadczenie. Elo, elo, elo i siema. Przepraszam was, że tak długo odcinków nie było, no ale w końcu są, bo wyjechaliśmy z moją koleżanką nad morze. Zosia, weź coś powiedz.
Hejo, jestem Zosia, prawie 10 lat, no, jesteśmy tu razem.
No właśnie.
No.
A więc dobra, to lecimy. Dzisiaj chciałbym wam takie coś pokazać, bo Zosia jeszcze nie za bardzo dobrze gra w Minecrafta.
No. I chciałam wam coś powiedzieć. Nad morzem już woda jest bardzo ciepła, tak około 15, no.
No nie, no można by tak powiedzieć, ale tak w serio to masakrycznie zimna, jak na razie.
No.
Ale dobrze.
Dla innych.
Dzisiaj mamy taki fajny odcineczek, bo chcę wykorzystać to, że Zosia słabo gra w Minecrafta i zrobimy jej takie pranki, jak na przykład zmienianie ustawień, że zamienianie liter. A więc dobra, Zosia, ty będziesz po prostu szła tam gdzieś za szafę i zatykała uszy.
I chcemy wam jeszcze pokazać coś.
No właśnie, naszą kocią rodzinkę.
Przedstawimy wam ich.
No. Nie możemy marnować czasu, ale wystarczy nam.
Oczywiście. Okej, przedstawię wam.
Dobrze.
Mamy tu i rodzeństwo, i rodzinkę. Okej.
Tutaj mamy Łatka, tutaj jest Śnieżka, to jest mama, tutaj jest Pusia, ona już dorosła, ale była mała, a tutaj jest Mruczek, jeszcze nie dorósł.
Łatyka, tata to Łatek. Ta. Tu jest tata, cia. Troszeczkę. Jej młodszy braciszek taki.
Damy im trochę jedzonka, tak na sam początek odcinka. Nie chcą.
No to trudno.
Tutaj, ale nie, wtedy one zrobią małe bobo jakieś. Więc nie będziemy dawali. Mruczek, nie, Łatek. Łatek, ty siadaj, a my zaczynamy odcinek. Dobrze, Zosia, ty będziesz tam. Teraz ty idź tam za szafę i... No nie za szafę, tylko...
Za drzwi.
No nie, nie za drzwi. Po prostu bądź w pokoju, zamknij drzwi. I tutaj zatkaj uszy, żebyś nie słyszała. A dobra, my tutaj zaczynamy teraz.
Już zatkałam.
Okej. Mamy tutaj barier bloki. I chciałbym zrobić takie bardzo śmieszne coś. <laughs> Zobaczcie. Bo zobaczcie. Tutaj mamy coś takiego, że wykopiemy taki dołek. To jest płaski świat, więc mamy bardzo mało możliwości do kopania. Zaraz będzie bedrock, ale okej. Wykopmy taki dołek, o. Tutaj mam już przygotowane wiaderko lawy. I tutaj wlejmy wiadro lawy. O, tak. I tutaj postawmy barier bloka. Jak ja to miałam zrobić? To nie miał być barier blok chyba. To miało być coś innego. Jak ja to miałam zrobić? Ojeju. Zapomniałam, jak ja to miałam zrobić. Aha, dobrze, już wiem. Tutaj miało być woda. Zosia, tam nie podsłuchuj. Już tylko chwilę.
Aha.
Już kończę. A tak do widzów to koniecznie subskrybujcie kanał, a my lecimy dalej i Tutaj ostatnia rzecz.
Już.
Nie, jeszcze nie, jeszcze poczekaj chwilę, Zosia.
I pamiętajcie o łapce w górę.
No, tak. Okej, to już mamy praktycznie ogarnięte. I teraz zaraz będzie część najważniejsza. Czyli tutaj musimy... Okej, i teraz popatrzcie na to. <laughs> Ja nie mogę, ja nie mogę, ale fajnie, ale fajnie. Sterowanko. I tak teraz popatrzcie na to. Idź do tyłu. Zmienimy na... <laughs> Ja nie mogę. Ojej, jak to się zmienia? To jest na O, W, a iść do przodu jest na S. O, <laughs> ja nie mogę. <laughs> Dobra. Sprawdźmy teraz, czy to działa. Tak, działa! <laughs> A, nie mogę, jakie fajne. Dobra, Zośka. Już jestem gotowy.
Dobra. No to.
Czyli staniemy tutaj. Ojej, o. Dobrze, no i teraz popatrzcie, Zosia będzie musiała coś zrobić, a więc masz przed sobą wodę. I teraz przełączamy cię na survivala. Dobrze, jesteśmy. I teraz tak. Dobrze, Zosia. Weź grę. Pamiętasz, którymi przyciskami się chodziło?
No, Wysy AD.
Dobra, to popatrz. Tu masz lawę, a tu wodę. No i co wybierasz? Do czego chcesz wejść? Jesteś ustawiona.
No to chyba do wody.
Okej. No to idź do przodu.
Mam wejść po prostu.
Tak, idź do... Nie, no, na W się idzie do przodu. No, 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 nie weszłaś. Nie weszłaś, Zośka. Trzymaj to W, musisz się kliknąć. A! Nie mogę! Ja nie mogę, ale fajnie! Dobra. My już sobie game moda dajemy. Nie, nie survival, tylko creative. Jesteśmy... Tu, gdzie my jesteśmy? Tam te wioski były gdzieś daleko. Dobra, nie będziemy już szukać. Potem poza odcinkiem poszukamy, bo tam jest nasza kocia rodzinka.
No, przy okazji pokażemy.
No, już widzieliście kocią rodzinkę. A my się tutaj wzbijmy. I dobrze.
Spróbujemy zrobić jeszcze syneczka takiego podobnego do taty. Taki jak tata. Ma być.
Myślę, że będą tylko dwa się uda zrobić takie trolki, bo odcinek jest dość długi. Mimo, że Miał być króciutki, ale okej. Teraz lecimy dalej. Możecie w komentarzach napisać, jakie mamy dać dalej trolle. A dobra, teraz ty znowu na minutę odejdź, a ja coś ci tutaj wymyślę.
Tylko mogę za drzwi?
Nie, nie idź za drzwi.
Tylko że potem uszy mnie bolą. No i spoko.
Okej, dobra. To my sobie idziemy. Zosia wyszła za drzwi. Ja muszę zmienić sterowanie. Sterowanie. Ojej, ściął mi się Minecraft. To będzie ostatni, tylko dwa będą, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. W S. Okej. Gotowe. Powrót do gry. Okej, tam mamy jakąś wioskę, więc pójdziemy do niej. Może tam będzie nasza kocia rodzinka. I tam wymyślimy coś kolejnego. A będzie to coś fajnego. Naprawdę coś fajnego, mówię wam. Bo tak. Zamienimy bicie i stawianie. I tak. To jest naprawdę fajny pomysł, bo popatrzcie. Weźmiemy jakiś, nie wiem, tego. Żelazo potrzebujemy. Już myślę, że niektórzy mogą się domyśleć, co ja chcę zrobić. I coś naprawdę fajnego. Dynia. O, proszę bardzo. Ojej, nie mogę włączyć latania, ale okej. I lecimy. Myślę, że już wszyscy wiedzą, co ja chcę zrobić. Drugiego golema. Ale. Okej, mamy golema. Zosia, chodź! Już gotowe! Zosia, gotowe!
Okej, idę.
Okej, już Zosia jest. A my tutaj mamy takiego gościa. I teraz tak.
Mhm.
Ja ci do niego podejdę <laughs> i popatrz. Teraz jeśli naciśniesz na niego tutaj tym przyciskiem myszy do niszczenia, czyli lewym, to wtedy on ci da kwiatka, a jeśli tutaj tym prawym, to wtedy cię zacznie bić, dobra?
No.
To naciśnij na niego tym, tutaj o tym, dobra? Podejdź do niego, ja ci do niego podejdę, a ty tym przyciskiem myszy na niego naciśnij.
Dobra.
Ale nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Okej.
On się tak zapalił na czerwono, bo jesteśmy na creativie, bo on nie może nam dać kwiatka, tylko tym, którzy są na survivalu może dać kwiatka. No i teraz podejdę do niego, a ty naciśnij ten przycisk. No naciśnij go.
I teraz podejdź do niego. Dobrze. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Trzeba go bić. Widzisz? Nie daję ci kwiatka! A teraz popatrz, co zrobimy. Ostatnia rzecz. Ja ci podejdę do villagera. A ty zrobimy tak. Timeset 3000. A, już wiem, czemu to nie działa. Tak. Bo popatrzcie. A, ha, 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 ha. Nie daję ci kwiatka, bo musi być na... O, no, na łatwy damy ci. Bo wtedy on takim osobom daje kwiatka. Tylko team set. Okej, tutaj są slajmy i one nas będą chciały bić, ale to są takie potworki. A teraz my podejdziemy sobie, jeśli nam się uda w ogóle, do tego oto golema, który nas zacznie... Ej, popatrz. Teraz on nam da kwiatka, bo my go o tak, o tak zrobimy mu i popatrz, o, i o nie, i damy mu, a mas, daj nam kwiatka, daj nam kwiatka, o nie, on nam nie daje kwiatka, o nie, o nie, on nam nie daje kwiatka, popatrz i widzi, <laughs> haha, golem nas zabił. Dobrze, i teraz masz, popatrz, bo golem tak nie reagował, ale golemy nas biją, jeśli je uderzymy. Nie wyszło to może idealnie, ale zwabił on slajmy, które zaczęły nas bić. I o to chodziło. Ale dobrze. A my będziemy z wami kończyć odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to łapka w górę, subskrypcja koniecznie.
A jak się nie podobało, to też łapka w górę.
I subskrypcja. <laughs> Nie mogę. Dobra, a my się z wami żegnamy. Do zobaczenia. Cześć.
Pa!